Otwieram dwudziestą szóstą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej. Prowadzenie tej sesji z oczywistych powodów przekażę panu wiceprzewodniczącemu Józefowi Wodzińskiemu.
Punkt trzeci. Rozpatrzenie wniosku z dnia dwudziestego piątego ósmego dwa tysiące szesnastego o odwołanie radnej Elżbiety Naturalnej z funkcji przewodniczącej Rady Miejskiej w Bełchatowie i podjęcie przedmiotowej uchwały. Do składu komisji zgłoszono Radosława Herudzińskiego, yy, panią Dorotę Pytlewską i panią Ewę Skorupę.
Szanowni Państwo, nic nie zmieniło się od chwili powołania w naszym przekonaniu, co powodowałoby odwołanie pani Elżbiety Naturalnej. Nie kompromitujmy się dalej, e, pracujmy normalnie, działajmy, idźmy do przodu i Klub Radnych Plus będzie głosował przeciw odwołaniu e, przewodniczącej Rady Miejskiej pani Elżbiety Naturalnej.
Pan przewodniczący będzie osobiście sprawdzał, nadzorował, czy to, co powiedział, to będzie się ziszczało w tych kartach do głosowania. No bo różne rzeczy tutaj widziałem na tej sali, ale żeby w tajnym głosowaniu deklarować jawność, to jest, to jest rzadka to jest sytuacja. No ale i też to trzeba przeżyć. Dziękuję.
Mało widział pan Krzysztof.
Czechowski Adam. Pagieła Małgorzata. Pawlikowska Jolanta. Pierzchała Krzysztof. Selerowicz Monika. Wodziński Józef.
W głosowaniu wzięło udział dwudziestu trzech radnych. Oddano dwadzieścia trzy głosy, w tym dwadzieścia trzy głosy ważne. Nie było głosów nieważnych w związku z tym. Głosów za odwołaniem radnej Elżbiety Naturalnej z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Bełchatowie oddano jedenaście.
Głosów przeciwnych oddano jedenaście. Głosów wstrzymujących oddano jeden. Na podstawie wyników głosowania, zgodnie z regulaminem głosowania, komisja skrutacyjna stwierdza, że Rada Miejska w Bełchatowie nie dokonała odwołania radnej Elżbiety Naturalnej z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Bełchatowie.
Pani prezydent, pytanie małe, czy jest zadowolenie po, tych, po tym głosowaniu?
Szanowni Państwo, to jest wewnętrzna sprawa Rady Miejskiej, na pewno nie prezydenta.
Ale pani jako prezydent miasta, czy jest zadowolona z tego obrotu spraw?
A nie odpowiem na to pytanie.
A dlaczego?
Przepraszam, a to jest naprawdę sprawa, Szanowni Państwo,
Ale mieszkańcy chcieliby wiedzieć, mieszkańcy chcieliby wiedzieć, czy jest zadowolenie, czy nie ma tego zadowolenia.
odwołanie przewodniczącej Rady Miejskiej i wniosek, jaki został złożony, jest wewnętrzną sprawą radnych i Rady Miejskiej.
I pani prezydent nie ma zdania w tym temacie.
I prezydent nie powinien, i ja tego zdania nie mam.
Nie, nie czuję się, pani redaktor, zadowolona w obliczu tych dr- dramatycznych wydarzeń, jakie dzieją się dzisiaj w regionie, w mieście. Trudno, trudno byłoby mi odczuwać satysfakcję czy zadowolenie. Ubolewam nad takim obrotem spraw i mam nadzieję, że te dwa lata kadencji samorządowej, które jeszcze przed nami, pozwolą nam udowodnić mieszkańców, że Prawo i Sprawiedliwość to nie jest grupa kłócących się ludzi, ale grupa ludzi, którym zależy na pracy na rzecz mieszkańców. I ja moją pracą obiecuję mieszkańcom e, zrobić wszystko, aby wynagrodzić e, tą utratę zaufania, jaką mam niestety świadomość dzisiaj, e, e, no niestety spada na Prawo i Sprawiedliwość.
Czy ta rada w tym składzie przez następne dwa lata jest w stanie wypracować coś dla tego miasta poza kłótniami i poza tym, co do tej pory mieliśmy szansę obserwować?
Mam nadzieję, że tak i jako przewodnicząca zrobię wszystko, żeby tak było. Mam nadzieję, że tak.
Pani Elżbieta Naturalna, przewodnicząca Rady Miasta, pozostaje na swoim stanowisku. E, obawy i groźby, które były kierowane do pana e, radnego, nie zostały potwierdzone. Wszystko się szczęśliwie skończyło. Tak możemy to spuentować?
Tak, i tak, i tak to stwierdzam, że jestem za, naprawdę zadowolony jestem z tego, że nie będą mnie szykanować, bo choćbym głosował za nim, aby, prze, aby wygrał, to i tak by mnie zwalniali, bo on mi, on powiedział, my wiemy, w twój, jakich spółkach twoja rodzina pracuje. I to, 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 mnie, to mnie doprowadziło do tego, że wiedziałem, że będzie, będzie walka. I to mnie boli, że to kolega, który tyle lat razem pracowaliśmy i naprawdę nie miałem do niego nic do niego nie miałem.
Interesy interesami. Jeszcze mam jedno pytanie. Jak pan jako radny reaguje na to, że pani prezydent w tym momencie nie potrafi zabrać zdania na temat tego, czy jest ta sytuacja poprawną i czy są powody do, do zadowolenia, że wreszcie Rada Miejska będzie mogła pracować, czy nie?
Moim zdaniem pani prezydent jest Wybrana publiczną osobą, więc nie powinna, powinna powiedzieć tak czy nie. Powinna to powiedzieć, czy jest zadowolona, czy nie zadowolona.
Mhm.
Moim zdaniem no, nie przystoi na panią prezydent nic nie powiedzieć. Ludzie czekają. Pytają się. Przecież ludzie to są my, miasto. A pani prezydent jest jedna, nasza. Więc powinna powiedzieć, jestem zadowolona, nie jestem zadowolona. Przecież nic by się nie stało. Niech traktuje ludzi wszystkich normalnie. Nas, was nie ma to opozycja, przecież my nie jesteśmy żadną opozycją. My jesteśmy Polakami, my nikogo dołku nie, nie kopiemy podpisem. Powinna powiedzieć normalnie, tak, jestem zadowolona albo nie.
Nie jestem zadowolony nie tylko dlatego, że taki wynik głosowania, w ogóle do takich rzeczy to nie powinno dochodzić, to fakt.
Dlaczego? A dlaczego doszło?
No trudno mi jest powiedzieć, ja nie jestem we władzach PiSu i, i dostaliśmy pismo od szefa tu struktur powiatowych, struktur powiatowych PiSu, od pana senatora, i te, który po prostu tam nam wytknął pewne nieprawidłowości i po prostu zalecał zajęcie się tą sprawą, więc ja jako karny członek podjąłem się tego.
Czyli od kogo? Który? Mhm. Ale nie podpisuje się pan pod tym, czy podpisuje się pan?
Podpisu-, podpisałem się pod tym, że nie sprawdzałem tego pod względem formalno-prawnym, ale no jeżeli to przełożony pisze na piśmie i to daje nam, no to dla mnie to jest rozkaz.
Mhm. E, pomimo tego, że nie okazało się to podstawne, radni zagłosowali tak za tym, żeby pani przewodnicząca została na swojej funkcji. To znaczy, że ten zarzut i te obiekcje, które były postawione przez pana senatora, nie były słuszne.
No, w części oceny nie były już słuszne, a w części były słuszne.
A w jakiej części były? W jakiej były?
No nie wiem w, ja-, w jakiej były, trudno mi jest mówić, by musiał mieć to pismo i te artykuły.
No ale pan jako, pan jak, jako wiceprzewodniczący powinien wiedzieć faktycznie, ponieważ mieszkańcy jakby oczekują tego. Od y, jakiegoś czasu, dłuższego czasu odbywa się walka pomiędzy, pomiędzy, można powiedzieć, PiS a PiS. Ludzie się interesują, to są wyborcy, którzy oczekują informacji.
No ja, ja też to widzę, ja też to widzę.
I co z tym państwo robicie?
Ja nie jestem członkiem PiSu, więc to nie do mnie pytanie.
Ale jest, jest państwo, jest, jesteście państwo...
Jestem członkiem klubu PiSu, tylko tak.
No właśnie.
A tu widzę walkę młodych ze starymi. To w partiach ja obserwuję często to wybucha.
Czy dobro wyższe nie jest ważniejsze od... od...
Bunt młodych przeciwko starym. No ja tak, tak ogólnie widzę.
Ale,
To są często w partiach, są i były, są i będą. Ale to powinni między sobą ci.
ale jaki bunt? O jakim buncie pan mówi?
No ja widzę buncie młodych przeciwko starym w PiSie.
Ale jakim młodym? Kogo pan nazywa młodymi?
No cho-, chodzi o władzę, o władzę, jakby to powiedzieć, o parlamentarzystów. No widzimy to.
Konkretnie nazwisko. Kto jest tym młodym?
No wiadomo, pani wie przecież, kto jest młody, bo u pani również wywiady udzielał ten młody.
Czyli mówimy o panu Kubiaku, tak?
No pani tak powiedziała, ja to podtrzymuję.
Pan to podtrzymuje pomiędzy panem senatorem, starym, tak?
Tak, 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 tak to wygląda.
Mhm.
Dlatego to było pismo, mi się wydaje, i pokłosie tego to było te głosowanie.
Czy warto tą sytuację, która teraz zaistniała, położyć na szali Przegranych najbliższych wyborów przez PiS właśnie przez takie sytuacje, które teraz tu mają miejsce. Nie, nie czujecie się państwo w odpowiedzialności za to?
No to to py-, pyta-, pytanie to nie do mnie, do władz PiS. Ja akurat nie kształtuję wyborów, ani nie list nie układam, także to jest nie do mnie pytanie.